AC gotowe. Ochronnik Yeti T1, T2, T3. Siemens, Siemens. Tak to wygląda.
Jestem na dachu. Zobaczcie, jak to wszystko leży. Nic tu nie jest upięte. Ja to próbuję jakoś uporządkować, żeby nie leżało chociaż na blaszce.
Taki wkręcik. Przykręcony kabel uziemiający. I oczywiście końcówka miedziana do aluminiowego profila, bez żadnej przekładki, bez niczego. Mostki pokręcone na 6 śrub. Wkręty bez żądła. Mostki 60 na 300. Jak widać, trzy fale łapie. Tak to wygląda. Przewody pozakuwane, 16 mm kwadrat, peszel do tego i będą łączone mostki w celu wyrównania potencjału. Coś takiego. Na gotowo skręcone to tak wygląda. Śruba nierdzewka, dziesiątka. Przekładka od aluminium, między aluminium a miedzią z nierdzewki. Rozdzielnica DC, ta przy panelach. Tędy z paneli wchodzi na ochronnik. Tutaj będzie podpięta bednarka na podstawę bezpiecznikową i idzie sobie do budynku, do falownika, do drugiej rozdzielnicy DC i do falownika.
Zacząłem. Tutaj mamy przewód, żeby pominąć pętlę indukcyjną. Niektórzy wierzą, niektórzy nie wierzą. Mi tam 10 metrów przewodu nie szkoda. Tak to zrobiłem. Panele kładziemy, Kanadiany. Canadian Solar 415 watów, 10 sztuk będzie. Tutaj podkładki uziemiające, klema. Prościutkie.
Jeszcze 6.